Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z horoskopem na lipiec dwa tysiące dwudziestego dla koziorożców. Dwie środkowe karty to jest ogólna energia, z jaką wchodzicie i w jakiej będziecie w lipcu. Prawa strona to, to strona miłości, lewa strona to strona kariery, finansów i pracy. Wchodzicie w miesiąc lipiec z kartą dziesięciu kielichów. To jest bardzo fajna energia, bardzo lekka i przede wszystkim Wy wchodzicie w ten miesiąc z dużą pewnością siebie, dlatego że kwiat lotosu jest symbolem pewności siebie, odwagi, więc w lipcu ogólnie Wy czujecie się bardzo dobrze sami ze sobą, w gronie znajomych, jesteście bardzo pozytywnie nastawieni. E, tak jak mówię, wiecie, czego chcecie i nie pozwalacie innym e, na wchodzenie sobie na głowę. To jest przede wszystkim, Wy wiecie, co chcecie i nie pozwalacie innym sobą manipulować, bo mogą takie osoby właśnie w lipcu się pojawić, dlatego Wy macie również kartę sprawiedliwości odwróconą. To jest karta, która mówi właśnie o tym, że ktoś będzie chciał od nas coś um, wyciągnąć, mieć jakąś prośbę do nas i która nie będzie do końca być może szczera, a Wy pojawiacie się właśnie jako mm, ta karta sprawiedliwości, czyli Wy tak naprawdę znacie kogoś intencje, wiecie, co może tak naprawdę ta osoba chcieć i Wy jakby blokujecie dostęp do siebie takich toksycznych osób, takiej, które, które wiecie, że nie coś mogą kręcić lub mogą Was okłamywać. Więc Wasza energia jest bardzo fajna, bardzo pozytywna, bo będziecie naprawdę w lipcu otwarci na nowe, cieszyć się tym, co macie i przede wszystkim czuć się bardzo dobrze sami ze sobą. Jeżeli chodzi o stronę miłości, macie kartę świata, dziewięciu buław i e, rycerza kielichów. Jeżeli chodzi o stronę miłości, tutaj pojawia się osoba z przeszłości, z którą mieliście już do czynienia, dlatego że karta świata to jest owszem poznawanie nowych osób, więc możecie poznawać nowe osoby, ale tutaj macie dziewiątkę buław i przy rycerzu kielichów, czyli ktoś z przeszłości, z kim macie już jakieś do czynienia, mieliście coś do czynienia, była jakaś sytuacja i jest to osoba młodsza od Was, znowu do Was się odzywa, być może właśnie z jakąś prośbą, być może właśnie z jakąś ofertą, z której Wy nie będziecie, jakby Wy w niej zobaczycie coś takiego nie do końca uczciwego. Być może dlatego właśnie tutaj jest ta energia środkowa taka. Jeżeli jesteście właśnie osobami samotnymi czy w związku, ta osoba z przeszłości może się pojawić, niezależnie od tego. Jeżeli chodzi o związek, no to jest bardzo dobrze. Czasami są jakieś drobne problemy, jakieś nieporozumienia, bo dziewięć buław to jest ogólnie karta takiego przemęczenia, przepracowania, ale w końcu jakby Idziecie dalej, działacie dalej, więc yy, pogodzenie, porozumienie, jeżeli jesteście właśnie w związkach, jeżeli jesteście samotni, to właśnie ta osoba z przeszłości może dać um, znać znowu o sobie. Jeżeli chodzi o karierę i finanse i o pracę, Wy na początku miesiąca wchodzicie z energią pustelnika, czyli z taką energią, że nie chce Wam się, nie chcecie, nie widzicie pozytywnych e, stron swojej pracy lub pozytywnych stron właśnie swojej sytuacji finansowej, ale później macie kartę Słońca, czyli najpomyślniejszą kartę w tarocie, czyli jak najbardziej w lipcu Wasza sytuacja finansowa, sytuacja w pracy idzie na lepsze i też macie koło tego króla buław, czyli ktoś, jeżeli w pracy macie problemy, ktoś Wam pomoże w tej pracy, właśnie jakiś mężczyzna. Dla niektórych to może być właśnie docenienie przez swojego szefa, czyli być może jakaś podwyżka, dla niektórych jakiś awans. Dla osób, które szukają pracy, jak najbardziej możecie pracę znaleźć. I co? Dla niektórych jeszcze karta Słońca może oznaczać właśnie, że wy, niektórzy z Was właśnie będą chcieli zmienić swoją pracę, bo nie będzie im odpowiadać, a dla niektórych właśnie, że od nowa zaczniecie dostrzegać jakieś pozytywne strony właśnie swojej pracy, swoich, yy, swoich finansów. A więc na początku wchodzicie z taką energią nieciekawą, że nie jesteście zadowoleni, później po dłuższym namyśleniu potem coś się zmienia i wchodzicie w energię słońca, więc jesteście zadowoleni z tego, jak coś wygląda. Jeżeli chodzi o kartę Radę, to jest gest pojednania. To jest, słuchajcie, właśnie mi ta energia pasuje idealnie do tego kogoś z przeszłości, czyli ktoś z przeszłości może dam, dać Wam znać o sobie znowu. Ja Wam życzę pięknego miesiąca, trzymam za Was kciuki, żeby wszystko się udało i do zobaczenia w kolejnych filmach. No i cześć!